Cześć! To, co aktualnie widzicie, to są felgi pomalowane proszkowo w jednej z firm na Podlasiu. Efekt końcowy nie zadowala, więc dziś je poprawię i tym samym pokażę, jak prawidłowo pomalować felgi w garażu w całkiem dobrej jakości. Zapraszam! W kilku miejscach było zgrubienie przypominające zaciek, ale usługodawca upierał się, że to taki odlew felgi, więc nie będę tego komentował. W każdym razie taki odlew bądź nierówność należy zeszlifować na równo, zaczynając od papieru P120. Wszystko zależy od stanu Waszych felg. Robiąc w taki sposób nie będzie potrzebna nam szpachlówka, która w późniejszym czasie i tak odpadnie, jeżeli damy jej za grubo. Jak widzicie, używam szlifierki elektrycznej o skoku 5 mm. Sprawdza się bardzo dobrze do takich prac. O ile są to powierzchnie płaskie, gdzie faktycznie można dojść wszędzie. Wszystkie zakamarki matuję ręcznie. To jest czasochłonne, jeżeli mówimy o dobrze przygotowanej pracy. Po przeszlifowaniu papierem P120 odmuchuję i sprawdzam, czy trzeba gdzieś poprawić. Jeżeli wszystko gra, to zabieram się za zakamarki. Tutaj również warto obejrzeć felgę, czy wymaga grubego papieru ściernego, czy drobnego, ponieważ nie ma sensu robić sobie pod górkę, jeśli felgi nie są mocno zniszczone. Przechodząc dalej, ja szlifowałem zakamarki papierem P240, bo uznałem, że powierzchnia nie wymaga mocniejszej gradacji. Całość została poprawiona czerwoną włókniną i tak przygotowaną felgę można śmiało podkładować. Oczywiście nie zapominajmy o rantach, to również ważna kwestia, żeby przy zakładaniu opon nie ściągnąć lakieru. W moim przypadku lakieruję również środki felg, więc procedura jest identyczna. Oglądamy i dostosowujemy gradację papieru ściernego. Jak widać, ja użyłem papieru P400 i również poprawiłem czerwoną włókniną. Oklejamy to, czego mamy nie polakierować, docinamy taśmę po krawędzi i gotowe do podkładowania. Środki bardzo cienko, bo tam praktycznie nie ma żadnych uszkodzeń ani głębszych rys, więc nie ma sensu lać grubo podkładu, żeby później go szlifować i tracić czas. Tak więc zawsze kiedy coś lakieruję, zaczynam od wewnątrz do zewnątrz. Od zakamarków po płaskie płaszczyzny. Tak mi najwygodniej i wiesz, że się nie powtórzysz w trakcie lakierowania, co się nie przełoży na zaciek, chociażby od ilości materiału w jednym miejscu. Podkład starałem się wylać na gładko, ułatwiło mi to pracę w późniejszym czasie. Następnym etapem, jaki wykonuję, jest pudrowanie. Nie jest to konieczne, nie musicie tego robić, aczkolwiek jak zależy Wam na końcowym efekcie, to polecam. Polega to na tym, że szlifując robimy rysy. O ile na ciemnych podkładach widzimy te rysy, to na jasnych już ich nie widzimy. Puder ma za zadanie wejść w rysy i pokazać je nam, byśmy mogli je usunąć. Jest to ważne w przypadku srebrnych kolorów, bo na nich widać to najbardziej.
Te felgi będą grafitowe, więc każdą rysę, która by została na podkładzie, byłoby widać po polakierowaniu. Płaskie powierzchnie szlifuję na klocku, by uniknąć wspomnianych wcześniej dołków. Wszelkiego rodzaju zakamarki po papierze P400 poprawiam gąbką ścierną o gradacji P1000 i szarą włókniną. Felgi odmuchane, odtłuszczamy. Środki lakieruję na dwie warstwy bazy i bezbarwnego.
Środki są już pomalowane bazą, także teraz będziemy malować bezbarwnym. Ale najpierw trzeba umyć pistolecik i oczywiście poczekać, aż trochę odparują, chociaż wyglądają już na suche. Jest dosyć ciepło, deszczyk pada. Śmierdzi niesamowicie. Wyglądają, jakby tutaj gdzieś były jaśniejsze, ale tak niestety pada światło. Teraz może poświecę latarką. Także jest gicior. Myjemy pistolet i lecimy z bezbarwnym. Teraz to będzie dopiero siwo.
Na następny dzień oklejam od środka i lakieruję zewnętrzną część, czyli tą najważniejszą. Lakierowanie zaczynam od położenia podkładu mokro w mokro, dlatego że w kilku miejscach się przetarłem na podkładzie. Zaletą podkładu mokro w mokro jest jednolite tło na każdej z felg. Jak już wcześniej wspomniałem, najłatwiej lakierować felgi, zaczynając od zakamarków i tak też robię.
Lakierowanie na dwie warstwy bazy oraz dwie warstwy bezbarwnego. Dzięki za oglądanie. Jeżeli dotrwałeś do końca, daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba lub ewentualnie co byś chciał zobaczyć w następnym filmie. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam, cześć.